Proszę Państwa, dziś specjalnie dla Sądeckiego Newsa łączymy się ze stolicą kulturalną Europy, z Londynem. A jest z nami ktoś wyjątkowy, mega zdolna sądeczanka Wiktoria Tracz. Dzień dobry, Pani Wiktoria.
Dzień dobry wszystkim.
Wiemy, że uczysz się w Brit School, a Brit School kończyły takie gwiazdy jak Adele, Katie Melua czy Amy White, Winehouse. Jak to się stało, że, że znalazłaś się właśnie w Londynie i w tej szkole? Opowiedz nam coś o tym.
Do Brit School dostałam się w dwa tysiące szesnastym roku, a do szkoły e, złożyłam normalnie papiery. Były cztery etapy e, tych, e, tych, tych egzaminów: teoria, e, prezentacja sceniczna, wokalna e, i tak dalej. Ja jak mieszkałam w, w Nowym Sączu, to chodziłam do szkoły muzycznej, e, jednak to była, e, to był kierunek klasyki, a mnie wiecznie ciągło na muzykę popularną, więc e, chciałam zna- znaleźć takie miejsce, gdzie będę mogła uczyć się jeszcze tych przedmiotów e, akademickich, tak, no i robić e, to, to, co kocham, czyli uczyć się tej muzyki popularnej, śpiewu e, popularnego. No a miałam e, już rodzeństwo tutaj w Anglii mieszkające, więc e, siostra po prostu wyszukała mi taką szkołę, no i, i mówi, no spróbujmy. <laughs> Więc spróbowałam, no i teraz jestem tutaj.
Świetnie. Opowiedz coś może o swojej przygodzie z Voice Kids. Jak sądzisz, co zaważyło na tym, że odpadłaś z rywalizacji na etapie Sing Off, skoro wcześniej tak świetnie się prezentowałaś w bitwie na głos?
No tak, byłam, byłam w grupie u Afromental. W programie było bardzo fajnie, bo dużo, dużo przyjaciół, dużo wrażeń. Ja lubię bardzo występować na dużej scenie, no i, i było bardzo, bardzo fajne przeżycie na pewno. Występ w, w telewizji to pewnie nie każdy sobie marzy, jest to taka wielka przygoda. Nie wiem, co zaważyło, tego nie jestem w stanie szczerze powiedzieć. No, ja starałam się wypaść jak najlepiej, tak jak zawsze i po prostu myślę, że dałam, dałam sto procent siebie, a co już jurorzy zdecydowali, no to myślę, że to już do nich decyzja należała i, i, i po prostu jak to się dalej potoczyło.
Wiktoria, ja pamiętam, że ty występujesz na scenie od praktycznie wczesnych lat dziecięcych. Jesteś jedną z najbardziej utytułowanych młodych wokalistek w Małopolsce. Która z tych nagród, które zdobyłaś, jest dla ciebie najważniejsza, najważniejsza, najcenniejsza?
No to tak, zaczęłam śpiewać od dziesiątego roku życia, więc już trochę tych e, festiwali międzynarodowych i ogólnopolskich jest na moim koncie, ale myślę, że taką jedną z najważniejszych e, nagród to była nagroda e, Fundacji imieniem Krzysztofa Dzikowskiego, którą dostałam na festiwalu e, Zjazd Młodych Gwiazd w Szczecinie, ponieważ od tej nagrody zaczęła się współpraca właśnie z panem Krzysztofem Dzikowskim, którym, który jest le, legendarnym tekściarzem. Napisał wiele hitów dla Karin Stanek, czy Kasi Sobczyk, Niemena, więc e, po tej nagrodzie tak jakby właśnie się rozpoczęła moja praca z nim i powstała płyta Powroty Impossible, e, na której są właśnie covery e, e, nagrane e, i również piosenki, które on dla mnie napisał. Miałam też przyjemność poznać różnych kompozytorów e, przez pracę z nim, tak jak Marek Jan Kisieliński, który właśnie skomponował większość tych piosenek na, napisanych dla mnie. E, więc było kilka przygód i koncertów związanych z tą nagrodą.
Świetnie. Opowiedz nam może coś o, o swoich muzycznych inspiracjach. Czego w chwili obecnej słuchasz? Opowiedz nam coś o tym.
E, no to ja, ja słucham muzyki pop, e, to tak ogólnie mówiąc, ale e, w wolnych chwilach lubię słuchać muzyki tanecznej, elektronicznej, R and B i tak dalej. Ja ogólnie słucham playlisty, te top czołówki playlisty, które są na Spotify'ach, bo no to jest teraz tak jakby ta popowa muzyka na, na topie. Ja lubię bardzo Arianę Grande, Demi Lovato i teraz też bardziej właśnie w stronę elektroniczną Becky Hill i takich D J jak właśnie Sigala czy, czy Jax Jones, więc tak.
No to mamy wspólne, wspólnych idoli, bo ja też uwielbiam Sigalę. Jest fantastyczna, fantastyczna muzyka z niesamowitym powerem, niesamowicie optymistyczna i melodyczna, melodyjna.
O, super. Tak, dokładnie.
Dobrze, powiedz mi, czy interesujesz się produkcją muzyczną? Czy próbujesz sama tworzyć swoje utwory przy pomocy komputera, środowiska w komputerze?
E, tak, i bardzo już częściej. E, miałam podstawy z produkcji muzycznej w, e, w Brit School, a teraz e, zagłębiam tą wiedzę e, jeszcze, jeszcze bardziej, wiadomo, na studiach teraz i, i, no i staram się jak najwięcej e, już robić swoje, swoje aranżacje albo na, na przykład miksować cover, jak nagram, to właśnie robię takie próby i, i, i coś tam, coś tam próbuję. Um, też, też jak wchodzę do studia, um, jak teraz piszę swoje piosenki, to już próbuję coraz więcej tak jakby przynieść do studia ten taki projekt, e, ten pomysł mój, już, już na przykład dodać jakieś tam e, perkusje czy jakieś, jakieś klawisze, żeby już ten pomysł był bardziej taki zbudowany niż na przykład e, już te kilka lat temu, co no, nie miałam pojęcia e, o takiej produkcji i jak, i jak, i jak to robić, ale e, tak, zgłębiam wiedzę w tym, tak. Bardzo ciekawie. <laughs>
Świetnie, świetnie, dlatego że to ma, to będzie miało coraz większy wpływ na twoją twórczość, prawda? To ile, ile z tego będzie naprawdę twojego, takiego szczerego i od serca.
Tak, oczywiście.
Wiesz co, właśnie przechodzimy tak, tak płynnie do kolejnego pytania. Ten twój ostatni singiel Scars bardzo mile mnie zaskoczył. Uważam, że to taka twoja najdojrzalsza kompozycja, bo znakomicie pokazujesz w niej swoje obecne możliwości wokalne, a dodatkowo teledysk jest no, fantastyczny, podkład muzyczny nowocześnie brzmiący. To wszystko sprawia, że utwór ma duży potencjał, by stać się hitem w sieci, ale nie uważasz, że wciąż jest wiele do zrobienia w kwestii promocji, bo jednak w internecie ciężko się jest wybić, prawda?
Tak, e, dziękuję za te słowa. Bardzo się w ogóle cieszę, że Scars się tak przyjęło, bo już jest ponad piętnaście tysięcy wyświetleń na YouTubie i dużo miłych słów dostałam i widzę, że też e, moi znajomi fani udostępniają piosenkę, więc, e, więc bardzo się, się cieszę, jest to, jest to dla mnie wielki sukces mieć takie poparcie. E, jeśli chodzi o promocję, to na pewno jest więcej do zrobienia. Ja jako no, młoda e, artystka jeszcze w, działam, działam na swoje, tak, nie mam, nie mam żadnych pod, po, podpisanych kontraktów ani osoby, która jednak już więcej z tym robi, więc teraz myślę, że tylko właśnie e, trzeba liczyć na osoby, które mnie, e, mnie wspierają i mnie znają, żeby to poszerzać e, w świat, a o taką prawdziwą promocję to myślę, że myślę, że, że, że trzeba byłoby mieć już wsparcie ze strony wytwórni lub tam innych firm takich.
Albo menadżera, prawda?
Tak, tak.
Albo menadżera, tak. No ja mam nadzieję, że, że trafisz na, na taką pomocną dłoń, na kogoś, kto dostrzeże ten twój wspaniały talent i, i, i wykorzysta go na maksa, prezentując, prezentując cię szerszej publiczności, bo ja ciągle mam wrażenie, że po prostu ty jeszcze nie dotarłaś do wszystkich swoich fanów, że, że tam jeszcze jest masa, cała masa ludzi, którzy chcą cię posłuchać, takiej jaka naprawdę jesteś. Ja pamiętam, że ponieważ sam jestem muzykiem, pamiętam, że spotykaliśmy się w studiach nagraniowych i wiesz, zastanawiam się, na ile w tej chwili jesteś spełnioną artystką, bo wtedy miałaś nauczycieli, którzy jakoś w jakiś sposób starali się ciebie ukierunkować, Podawali ci repertuar, który powinnaś wykonywać. A w jakim stopniu w tej chwili możesz bądź decydujesz o tym, co chcesz śpiewać?
Mam bardzo wo-, e, wolną teraz, e, rękę, bo tak jak mówiłam, nie jestem podpisana, e, więc działam, e, działam na swoje i no i śpiewam teraz to, e, to, e, to co chcę, piszę to, co chcę. E, wiadomo, e, robię, wybieram sobie taki teraz materiał, jaki ja lubię, jaki też słucham, staram się coverować też, e, te takie nowoczesne piosenki, wiadomo, się w tym kierunkować.
No właśnie, bo to coverowanie jest bardzo pouczające. Ja y, też się kiedyś tym zajmowałem i, i odnoszę wrażenie, że, że każdy nowy zrobiony cover to jest dodatkowa nowa nauka, którą czerpiemy z tego, co robili lepsi od nas, starsi, mądrzejsi muzycy. Tak rozkładając to wszystko na czynniki pierwsze, można, można wyciągnąć naprawdę wiele fajnych wniosków na przyszłość dla siebie. Mhm.
Ja to, e, ja, e, ja też dodam, że ja mam dużo inspiracji, na przykład jak nagram jakiś cover, e, i nagram go, ponieważ lubię daną artystkę czy właśnie D-, e, D J-a i potem też właśnie jak sama tworzę, to takie elementy z takiego covera też się mogą pojawić, ponieważ no, jest to co-, coś takiego, co ja wybrałam i właśnie w tym kierunku też sama chcę iść, więc, e, jest mnóstwo in-, e, e, inspiracji z, z takich coverów.
No właśnie, no bo z reguły wybieramy taki cover, z którym się dobrze czujemy, który jest bliski naszemu sercu, nie? I, i staramy się przekazać też coś od siebie.
Tak.
Dobrze, powiedz coś o, o swojej ekipie, bo, bo ja widzę, że, że, że jest między wami taka szczególna więź, chyba bardzo się przyjaźnicie. Mówię o tych swoich, twoich przyjaciołach z Brit School, którzy na przykład realizowali z tobą teledysk. Domyślam się, że świetnie sobie radzisz z komunikacją, ale czy poznałaś już chłopaka w Wielkiej Brytanii?
E, no to zacznę, że tak, w teledysku, w teledysku, e, brali udział moi znajomi z The Brit School z, em, z tańca, e, więc to jest bardzo fajna sprawa, ponieważ mam teraz, e, wielu osób, które właśnie, e, zostało ze mną w kontakcie i teraz możemy właśnie razem działać, e, więc to jest bardzo też przydatne. I językowo, e, teraz już wiadomo, e, płynnie nie sobie radzę, na początku było ciężko, teraz już jest, e, dobrze. A, e, w kwestii chłopaka, tak, poznałam chłopaka, e, poznaliśmy się właśnie w The Brit School i on, studi-, o-, on się uczył, em, em, na produkcję muzyczną, czyli producent, więc mamy tą rzecz, e, wspólną muzykę. <laughs> Em, no i, i idzie dobrze.
No, no to fantastycznie, to ja liczę na jakąś owocną, artystyczną współpracę. To, to na pewno będziecie się nawzajem inspirować i, i, i pewnie w ten sposób powstaną kolejne cudowne utwory.
Tak.
Fantastycznie. I on jest Brytyjczykiem, tak?
Tak, Brytyjczyk.
Świetnie, świetnie. Rewelacja.
A powiedz mi właśnie, czy zastanawiałeś się już, co będzie po twoim powrocie do Polski? A może w ogóle nie masz zamiaru wracać, tylko masz zamiar zostać w Londynie? Myślałaś coś o tej przyszłości w końcu nie tak wcale odległej?
E, za dużo właśnie o tym nie myślałam, ponieważ jestem tego zdania, że teraz się tutaj uczę, wiadomo, studia zaczęłam, jeszcze tutaj kontynuuję naukę, a co będzie, to będzie tak jakby i też muszę zobaczyć, e, gdzie będę e, w mojej karierze mu- muzycznej i po prostu co będę też potrzebowała. I myślę, że to właśnie wszystko wyjdzie za te kilka lat, jak trzeba będzie podjąć decyzję, więc wszystko przede mną jeszcze.
A ile lat ci jeszcze zostało do zakończenia szkoły?
Yy, więc teraz jestem na pierwszym roku studii, więc jeszcze dwa lata i planuję też zrobić magistra, więc pewnie jeszcze trzy lata.
Super. Czy w Londynie podczas pandemii odbywają się jakieś koncerty, takie nie online, i czy w nich uczestniczysz? Powiedz, czego ostatnio słuchałaś na żywo?
E, Teraz podczas pandemii nie za bardzo słyszałam o jakichś koncertach, żeby się odbywały i e, no ja nie uczestniczyłam. Teraz wszystko jest online i jak były jakieś właśnie koncerty, to przez właśnie Zoom e, czy inne platformy się, się, się odbywały. E, Jest wykonalne, bo też w sumie sprzęty mam, więc, więc można się podpiąć i, i wszystko to samo zrobić. <laughs> A ostatnio słuchałam, byłam w styczniu, nie, w lutym dwa tysiące dwudziestym roku, czyli za, zaraz w sumie przed pandemią, byłam na, na takiej w sumie imprezie drum and bass, więc e, muzyka elektroniczna. A, a też byłam wcześniej tego roku, e, tamtego roku na koncercie Ariany Grande, e, więc, więc e, mam miłe wspomnienia z koncertów na żywo, ale mam nadzieję, że wrócą już za niedługo, bo, no bo to są inne też emocje.
Oczywiście. Wiktoria, opowiedz coś, bo wszyscy nasi, nasi widzowie są pewnie tego bardzo ciekawi. Czym ty się zajmujesz poza muzykowaniem i poza spędzaniem czasu z chłopakiem? Czy masz jakieś inne hobby, których się, których się realizujesz, rozwijasz?
E, znaczy, no muzyka mi towarzyszy dwa cztery na dobę, ale e, w wolnym czasie lubię, lu, lubię też sobie potańczyć. E, jak tylko miałam okazję uczestniczyć w klasach e, tańca, no to taniec no, nowoczesny, czy też robiłam e, balet, jazz albo stepowanie. To takie akurat miałam, miałam zajęcia w Brit. Teraz online też e, są jakieś e, zajęcia właśnie tego typu, więc też e, uczestniczę, bo lubię być właśnie w ruchu, e, też lubię ćwiczyć, e, czasami jak mi się właśnie chce, <laughs> to, e, to, to, to też sobie lubię po, e, poćwiczyć.
Jaki masz kontakt w ogóle z rodzeństwem i dalszą rodziną?
E,
Bo tam wcześniej wspomniałaś, że, że jakieś rodzeństwo twoje jest w Wielkiej Brytanii, a, a czy rodzice?
Tak, więc tutaj przyjechałam z mamą i z moją młodszą siostrą Adą. Tata jednak został w Polsce, ponieważ ma biznes, więc wiadomo, musi wszystko utrzymywać. E, e, więc jesteśmy w sumie trochę, trochę w rozbitce, ale przez cały czas jesteśmy w sumie na WhatsAppie e, codziennie, więc ten kontakt jest nadal e, ścisły, tak. A, a tak, tutaj mam, mam też rodzeństwo starsze, jedna siostra jest też w Polsce, więc no tak, jesteśmy pół na pół szczerze.
A powiedz mi, w jakim wieku masz starsze rodzeństwo?
<laughs> Więc najstarsza jest Blanka i ma trzydzieści cztery lata. Potem jest mój brat Oskar, ma trzydzieści, trzydzieści trzy lata. I potem jest starsza ode mnie siostra, ma dwadzieścia osiem. I potem jestem ja i ośmioletnia Ada.
To, to, to wspaniała rodzinka, gratuluję, naprawdę y, fantastycznie, że jesteście razem w Wielkiej Brytanii. Ja teraz na koniec pytanie z innej bajki. Y, Jaki ostatnio oglądałaś film bądź serial na Netflixie?
E, z seriali, bo dużo ostatnio ich oglądam, to na przykład oglądałam e, Suits. E, nie wiem w sumie jak po polsku, czy to jest taki sam tytuł, czy nie, ale to jest o prawnikach i to jest z tą księżniczką Meghan też e, w roli głównej, między innymi. E, oglądałam też e, Firefly Lane. E, to, to było bardzo krótkie, właśnie się skończyło, już jestem <laughs> smutna. A z filmów to ja lubię bardzo komedie romantyczne, więc oglądałam, e, w sumie ostatnio miałam taki też maraton, e, więc sobie oglądałam jak, jak rzucić faceta w dziesięć dni, albo, <laughs> albo różne, e, różne, różne komedie z, Ad, z Adamem Sandlerem też lubię, bo są bardzo śmieszne.
Powiedz mi, to są takie maratoniki, lubisz oglądać taśmowo seriale, czy, czy tak po prostu tylko filmy?
E, znaczy, ja tak szczerze dużo nie oglądam, więc właśnie jak mam taki dzień, dzień wolny, to sobie robię taki właśnie maraton, więc mam, mam, mam dzień takiego Netflixa, więc albo właśnie wracam do filmów i wtedy sobie o, oglądam dwa, trzy tak pod rząd. <laughs> Wiadomo, robiąc coś też innego, bo ja wiecznie w sumie robię dużo rzeczy naraz, tak jak zawsze z nauką też oglądałam bajki i w sumie robiłam zadania na kolanie.
Dobrze, to już teraz na sam koniec, obiecuję, że ostatnie pytanie.
Proszę cię, uchyl nam rąbka tajemnicy. Opowiedz coś o swoim najnowszym utworze, bo jestem pewien, że już powstaje i że niedługo go będziesz nagrywać.
Tak, już jest w sumie prawie gotowy. Jesteśmy na etapie e, robienia miksu, więc, e, więc już piosenka w sumie e, powstała. Jest to piosenka już żywa i na pewno będzie, będzie bardzo inna do Scars, bo Scars było w sumie takie bardziej ciemniejsze i e, takie mroczne. Ta piosenka będzie bardziej żywa i jasna i też będzie dużo, e, myślę, tańczenia, więc, e, więc na pewno będę zapraszała do, e, do tańczenia i ruszania się, będzie bardzo rytmicznie, więc, więc fajnie.
Ja już się nie mogę doczekać, naprawdę. Nie mogę się doczekać Wiktorii w wydaniu tanecznym, bo, bo to
Tak. <laughs> Teledysk już właśnie planuję, więc wszystko teraz właśnie z, e, e, zbijam w, w jedno i mam nadzieję, że już niedługo będę, będę dawała pierwsze słowo o tej piosence, kiedy i jak.
ja w swoim imieniu i w imieniu naszych widzów, w imieniu wszystkich oglądających nasz port-, portal, bardzo, bardzo cię proszę o kontakt. Jak będziesz miała jakieś zajawki swojego nowego utworu, to, to pode-, podsyłaj je do nas, my po-, postaramy się je oczywiście udostępniać i, i, i no zrobimy, przypomnimy sądeczanom ciebie, bo, bo przez jakiś czas nie ma cię tutaj z nami, w związku z tym, że jesteś na stałe w Londynie, ale, ale przypomnimy sądeczanom i na pewno będą ci kibicować, na pewno będą um, przyczyniać się do zwiększenia oglądalności twojej muzyki w internecie. Um, Cóż, serdecznie ci dziękuję za ten wywiad. Życzę ci naprawdę wspaniałych sukcesów artystycznych, wspaniałych nowych utworów. Serdecznie dziękuję i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo, dziękuję za wsparcie i tak będę przesyłała różne zajawki i super, że tutaj mogłam być i się podzielić <laughs> z Wami różnymi ciekawostkami.
No to pa, cześć.
Super, dziękuję, pa pa.
Pa, pa.